Oh my god, dziewczyny, jak mi się tutaj podoba. Jak dobrze jest bez króliczków. Czuję się tu jak królowa. Dziewczyny, możemy pomarzyć, że nigdy więcej nie przyszły do szkoły.
Będziemy tutaj najpiękniejsze, najpopularniejsze, najmądrzejsze.
Dziewczyny, pomyślcie, jak one nie wrócą do szkoły, to to wszystko będzie nasze.
Ja dla siebie biorę te kolorowe torebki.
A ja chcę te jasne bluzeczki. Żaby, czemu mnie tutaj nie zaprosiłyście? Czemu zostawiłyście mnie samą w kawiarni? Zielona, jesteś jak rzep. Możesz się od nas odczepić? Mamy cię dość.
Mamy cię dość.
Stop, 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 dziewczyny, czemu na mnie krzyczycie? I to jest garderoba cheerleaderek króliczków. Co tutaj robicie? Zielona, jakbyś nie zauważyła, cheerleaderek króliczków dzisiaj nie ma. A jak ich nie ma, to my jesteśmy królowymi.
Królowymi.
Tak, rozumiem, jak nie ma cheerleaderek króliczków, to my jesteśmy tutaj królowymi. Ja biorę ten plecak i te słuchawki. Zielona, czy ty oszalałaś?
Zielona, czy ty oszalałaś?
Te nauszniki biorę ja. No dobra, Blondi, jak ty bierzesz te nauszniki, to ja zabieram te trampki. I oddajcie mi mój kostium, żaby. Zielona, nie jesteś żabą.
Jesteś rezerwową.
Rezerwową, tak? To nie płaczcie, gdy wylecicie z tej garderoby. Wynoś się, my się nigdzie nie wybieramy. Tak, dziewczyny, trzeba coś tutaj pozmieniać. Tak, dziewczyny, tutaj umieścimy napis żaby.
I wszędzie powiesimy zielone żaby.
Jakie żaby? Tutaj będą plakaty z naszymi wizerunkami.